Że była to osoba na właściwym miejscu, więc jeszcze raz, Tadeusz, bardzo Ci serdecznie dziękuję za te lata działania. Nie mówimy do widzenia, bo jak to się mówi, nigdy nie ma co tak mówić, bo jeszcze może przed nami wiele jakichś ciekawych pomysłów do zrealizowania. Póki co jeszcze raz, Tadeusz, dziękuję za te świetne lata pracy na rzecz Ostrołęckiego Centrum Kultury. Dziękuję.
Tak, ale jeszcze wiceprzewodniczący, dwa słowa do pana i pani wiceprzewodnicząca i wtedy pan dyrektor. Tak na drugi raz, panie dyrektorze, nie uciekać szybko.
Ja dziękuję, panie przewodniczący, panie dyrektorze. Ja mam szczególne powody, żeby panu serdecznie podziękować, bo kilkakrotnie, kilkadziesiąt razy zgłaszałem się do pana i za każdym razem zostałem przyjęty bardzo serdecznie. To wszyscy podkreślali pana kulturę osobistą na wysokim poziomie, prawda? Ale naprawdę ja byłem, nie powiem, że w szoku, nie, ale na pierwsze spotkanie pan na mnie zrobił takie wrażenie, że ja się ośmieliłem częściej pana odwiedzać i to wyszło z pożytkiem nam na dobre wszystkim, prawda, bo ta współpraca mogła się układać. No chcę też powiedzieć, że te pana pomysły, które pan wdrożył, śpiewanie pieśni patriotycznych w dniu 1 sierpnia, one są ujmujące. I powiem panu szczerze, są świadkowie na to, że ja po prostu płaczę. I jak pan opowiadał te historie prawdziwe, które miały miejsce w tym dniu, to też przypominam sobie, że jak pan o tym opowiadał, to też pan się wzruszał. To są ogromne rzeczy, które pan wprowadził, ale można byłoby mówić i mówić, ale za to wszystko panu serdecznie dziękuję.
Bardzo proszę, pani wiceprzewodnicząca Magdalena, i udzielę głosu panu dyrektorowi.
Szanowni Państwo, ja tylko chciałam powiedzieć, bo pan przewodniczący mówił, że ja przeszkadzam, a ja nie przeszkadzałam, tylko chciałam jakby też wyrazić tą taką życzliwość pana do nas wszystkich i był pan taki otwarty. Ja też tak dopiero zaczęłam poznawać pana i tak szkoda, że krótko, ale myślę, że ta przyjaźń z nami pozostanie na długo. I pewnie znając jeszcze tutaj pana kondycję, także będzie pan na pewno też doradzał nowej pani dyrektor, a cieszę się, że to też kobieta, bo już od dawna w OCK nie było jakby kobiety, a to też, <laughs> ale pana tu bardzo miło będziemy wspominać. I też szukałam tu kwiatów, ale tutaj pan przewodniczący powiedział, że kwiaty już były, ale jeszcze raz panu gratuluję. Dziękuję.
Proszę bardzo, panie dyrektorze, kilka słów.
Pozwólcie Państwo, że nie będę siadał. Nie będę siadał, a dlaczego? Jestem przede wszystkim wzruszony Państwa wypowiedziami, Państwa opiniami. To nie jest nic nadzwyczajnego chcieć pracować, po prostu trzeba lubić pracować. Tutaj nie tak dawno miałem okazję słyszeć słowa takie, że przyszło ci pracować w takich czasach trochę kiepskich. Pandemia i parę innych rzeczy, łącznie z wybuchem wojny za wschodnią granicą. Odpowiedziałem bardzo krótko. Jak się robi to, co lubi, to jest to zwyczajnie łatwe. I tak się składa, że od tych 6,5 roku naprawdę lubiłem, robiłem to, co lubię i lubiłem to, co robię, w drugą stronę. W 19 roku zaryzykował niejaki Łukasz Kulik, ówczesny prezydent, a dzisiaj radny. Zaryzykował, wyciągając gdzieś tam nazwisko niejakiego Tadeusza Wiśniewskiego. Dziękuję za to ryzyko, które podjął. Dziękuję za kolejne ryzyko obecnemu prezydentowi, który no, może mniejsze ryzyko ponosił, ale za to, że chciał ze mną popracować. Dziękuję poprzedniej Radzie Miasta za to, że mogliśmy razem współpracować. Ta w nieco innym składzie, ale również bardzo mi bliska jest i za to, że jesteście tacy, jacy jesteście wszyscy, wam dziękuję. Co do rozstania, nie uważam, że rozstajemy się w jakiś tam sposób. Chciałbym tutaj, można powiedzieć, publicznie zadeklarować, że jeżeli do czegokolwiek będę wam, prezydentowi, przewodniczącemu potrzebny, telefon znamy, jedno i w drugą stronę, jestem do dyspozycji. Będzie mi bardzo miło dalej w jakiś sposób, w jakiejkolwiek formie współpracować. Co do tego, w jakim to dzisiaj dniu, w jakiej sesji uczestniczę i te słowa padają, no sesja budżetowa jest najważniejszą sesją w roku, oprócz tej absolutoryjnej. Jestem tym bardziej zaskoczony i jest mi bardzo miło w takim dniu z Państwem się, no nie powiem żegnać, rozstawać na trochę. A przy tej okazji, jako że już grudzień mamy, można powiedzieć, na ukończeniu Święta Bożego Narodzenia, wszystkim Państwu życzę gorące życzenia wesołych, zdrowych, radosnych świąt. Niech serducha Wasze będą tak otwarte jak drzwi do mojego gabinetu, o czym tutaj mówiliście Państwo zawsze. Jestem do Waszej dyspozycji. Bardzo cieszę się, że mogłem z Wami współpracować z poprzednim prezydentem, współpracować z obecnym kierownictwem miasta.
Dziękujemy.
Myślę, że państwo radni wybaczą mi taki przerywnik, ale podczas wypowiedzi pani radnej Anny Gocłowskiej zauważyłem, że pan dyrektor żegna się tutaj z paniami dyrektor. Poprosiłem kolegę wiceprzewodniczącego, żeby spróbował, żeby pan dyrektor wrócił, bo tak. I dziękuję, że tak się stało. Myślę, że państwo, taki miły przerywnik w tej dyskusji na temat budżetu. Rękę podnosił jeszcze pan radny Henryk Gut, także udzielę panu głosu.
<clears throat> Dziękuję bardzo. Panie Tadeuszu, panie dyrektorze, bardzo panu dziękuję za tę współpracę, którą odzwierciedla pan, że tak powiem, dla mnie osobiście. Miałem możliwość tych rozmów, które tam prowadziliśmy i w związku z warsztatami dziennikarskimi, ale z rozmów na temat cywilizacji łacińskiej, że gdy człowiek jest głęboko jakby uposażony w piękno i dobro, to nie ma znaczenia, gdzie kto go zatrudnia. Bo tutaj pan dał na to dowód, że rzeczywiście i zarówno ta wysoka kultura, która towarzyszyła panu, a ja dowiedziałem się o tym z talentów, o których pan mi opowiadał, tych talentów artystycznych, to ona miała rzeczywiście odzwierciedlenie. Jeżeli dostrzegamy tutaj, na takich stanowiskach, właśnie to piękno i dobro w tej kulturze naszej, tej polskiej kulturze i później te pieśni patriotyczne, które się wzięły, nieprzypadkowo zapewne, to jest to rzeczywiście olbrzymia radość. Ja odkryłem, że w tych rozmowach, ale i nie tylko, i w miejscach, w których pana spotykałem rzeczywiście bardzo często, tu chcę powiedzieć, w naszym ostrołęckim klasztorze, to świadczy tylko o tym, czym pan jest jakby wypełniony i w jaki sposób ubogacony. Także jeszcze raz moje gratulacje. Jestem przekonany, że być może skorzystamy tutaj z pana tej olbrzymiej wiedzy, którą pan posiada. Także jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie radny, i oddaję głos już pani wiceprezydent Elżbiecie Mierzejewskiej-Nicewicz odnośnie budżetu. Przepraszam państwa za celowe złamanie statutu, ale dla takiego człowieka warto. Jeszcze raz dziękujemy. Wielkie brawa.